Hej, witam na 35. odcinku Wiedźmina 3, dodatku Krew i Wino, na modach i na drodze ku zagładzie. I dalej robimy zadanka w mieście, ale musimy sobie podmienić teraz znak, bo mamy tutaj akcji, a nie jest mi teraz potrzebny. I sugestie wywalamy. I wracamy do miejsce z Aardem. Dobrze. I teraz wracamy na ryneczek. I znowu będzie bardzo zabawna rzecz. Kabaret trwa. Tylko co?
Wiedźmin. Zwiastun kłopotów.
Która to godzina? O nie, to nam się nie uda, jest za późno. To musimy tutaj sobie pomedytować. Idziemy. Tu będzie niesamowicie. Bank Cianfanellich serdecznie zaprasza wszystkich klientów od godziny 8 aż do godziny 22 z wyłączeniem przerwy obiadowej. No to wtedy moglibyśmy nawet wejść.
Ależ inny wid. Strach się bać.
Bank Cianfanelli.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
Klient ma zawsze rację. <laughs> Ja. Oczywiście. <laughs>
Pieniądze
Tych klientów nie obsługujemy.
zawsze
<laughs> Nawiązanie. <laughs>
rację.
Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
Na pewno. Obiekt chroniony przez system Reitenbacha. Bank Cianfanelli chroniony jest przez autorski system Brunona Reitenbacha. Dwimerytowe wzmacniacze wytłumienia aury i inne objęte tajemnicą urządzenia gwarantują absolutną ochronę przed wszelkimi formami magicznych ataków, w tym także hipnozą, telepatią, znakami wiedźmińskimi, a nawet czarami. Brunon Reitenbach i spółka, z nami nikt ci nie podskoczy.
Paragraf 22.
Witamy u Cianfanellich.
Aha, tu jest coś ciekawego, tak. Lokata na czas kryzysu.
Boisz się o swoje pieniądze? Martwi cię wojna na północy? A może po prostu chcesz zyskać nic nie ryzykując? Wybierz lokatę Wesoły Procencik. Gwarantowana stopa zwrotu przy wkładzie minimum 3000 koron. Szczegóły oferty znajdują się w załączniku 37, dostępnym w banku. Co tu jeszcze ciekawego znajdziemy?
Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank. Wszystko w porządku?
Skrytki bankowe u Cianfanellich. Czasy są ciężkie, pieniędzy mogłoby być więcej, a na domiar złego złodzieje tylko czekają na moment twojej nieuwagi. Na szczęście bank Cianfanellich ma dla ciebie rozwiązanie. Wybierz jedną z naszych skrytek bankowych, zabezpieczonych nie tylko przed typowymi metodami włamania, ale także przed magią i telepatią. Nie czekaj, przyjdź i zdeponuj swoje kosztowności już dziś.
Pieniądze.
Porozmawiaj.
Zawsze.
Proszę? <laughs> Nie, pan na pewno nie do mnie.
Nie.
Rację.
Co potrzeba?
Stanowisko 4. No tak, bo my musimy z tą panią porozmawiać, ale jeszcze zobaczymy, co nam...
Tak?
Ten nam nic nie powie. Dobra. To z tą panią będzie ciekawie.
Witam w banku Cianfanellich, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
<laughs> Aha, najpierw sobie wymienimy pieniądze.
Nie ma bezpieczniejszego.
Chciałbym wymienić walutę.
Bardzo proszę.
O, dużo pieniędzy. No a teraz chcemy wypłacić.
Mam u was konto i chciałbym pobrać z niego pieniądze.
Oczywiście. Pana godność?
Geralt z Rivii.
Proszę o chwilę cierpliwości. Zaraz znajdę dokumenty.
<laughs>
Obawiam się, że zaistniały pewne nadzwyczajne okoliczności. Mam w aktach adnotację o śmierci posiadacza rachunku.
Jak widać, to już nieaktualne.
<laughs> Musiała zajść jakaś pomyłka. By reaktywować konto, będzie potrzebne zaświadczenie A38. Po więcej informacji proszę podejść do stanowiska numer 1.
No dobrze.
<laughs>
Gdzie to okienko numer 1?
Coś pięknego. I teraz muszę tu coś powiedzieć, bo jak oglądałam gameplaye, to większość ludzi nawiązuje tu do Asterixa, ale chyba nie byli w ZUS-ie.
Bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
<laughs> To jest historia z życia wzięta. Tak wyglądają nasze urzędy.
Witam w banku Cianfanellich, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
Chciałbym reaktywować konto bankowe i potrzebne mi zaświadczenie A38.
To nie tutaj.
<laughs>
Co ma znaczyć nie tutaj? Powiedziano mi, że dostanę tu zaświadczenie A38.
Się szanowny tak nie denerwuje, bo mu żyłka pęknie.
To może szanowna mi powie, gdzie w takim razie mam iść po ten dokument?
Może na piętrze w ewidencji? Albo na dole w archiwum. Musi szanowny pytać.
Będę pytał.
To idziemy najpierw do archiwum. Do archiwum to na dół.
Szuka A3.
<laughs>
Dobre.
Ten się z nas nabija. <laughs>
Nasz bank to duma Beauclair.
Aha.
Co potrzeba?
Dobra, ja sobie zapiszę. O, i dobra. Podnieś. Skrytki bankowe to już czytaliśmy.
Czego chce? Tu się pracuje, nie widzi?
Potrzebne mi zaświadczenie A38. Mogę prosić o wydanie takiego?
No patrz pan, akurat wyszły.
Zaraz. Naprawdę?
Gdzie tam tak naprawdę to nigdy nic takiego nie miałem. Tu jest archiwum, mówiłem przecie.
A gdybym tak zdecydował się na małą darowiznę, na rzecz pracownika banku oczywiście.
Łapówka? Panie, co pan? Ja naprawdę nic nie mogę. Tu jest archiwum.
To już wszystko.
Ta, zawsze tak mówią. Jak będziesz pan na górze, to im powiedz, żeby mi nie przysyłali każdego z byle głupotą. Tu się pracuje.
Zaraza z tą biurokracją.
Procedury bankowe to 15. <laughs> Jeszcze coś znajdziemy? Nie.
Tak, o co chodzi?
Wszystko w porządku?
O. A, tu znowu skrytki bankowe. Rozrzucają ulotki wszędzie. No to teraz idziemy na pięterko.
Tak, mogę jakoś pomóc?
Teraz jak tu wybrać najśmieszniejszą odpowiedź? Zapis, bo będę wczytywać, jak się pomylę. Lokata na czas kryzysu.
Pan tu nie stał!
<laughs>
Przepraszam, muszę przejść.
Zaraz, pan tu nie stał! Gdzie?
Witam w banku Cianfanellich, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
Czy to tutaj mogę dostać zaświadczenie A38?
Oczywiście, że tak. Poproszę formularz 202.
Formularz 202? Co to znowu za bzdury?
Szanowny panie, nie bzdury, a formalności. Zaświadczenie A38 mogę wydać jedynie za okazaniem formularza 202 na podstawie rozporządzenia N60. Proszę podejść do okienka numer 1.
Ech, to stamtąd przychodzę. Nieważne, wrócę z formularzem 202.
Za wiele, gdzie się pyta? Wepchnąłeś mi się pan do kolejki!
Nigdzie się nie wepchnąłem, stałem tu od początku.
Tak, dziś już trzech takich było. Każdy tak mówi. Nie będę tego tolerował! Zaraz cię nauczę kultury!
Spróbuj tylko.
Hola, panowie! Jak chcecie się awanturować, to proszę na zewnątrz.
Wychodzimy!
I będzie bitka, jak ja tego nie lubię. Ale będą fajne teksty. <laughs> I znowu pada. Niemożliwe.
Znowu się biją przed bankiem!
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Stawiam dychę na tego z prawej!
Ja cię nauczę kultury! Cham i prostak! Dam ci lekcję pokory! Ja cię nauczę kultury! Cham i prostak! Dam ci lekcję pokory!
No, ile mam czekać?
Ja cię nauczę kultury! Cham i prostak! Dam ci lekcję pokory! Ja cię nauczę kultury! Cham i prostak! Dam ci lekcję pokory! Ja cię nauczę kultury!
Nareszcie.
Chamstwo i drobnomieszczaństwo. Wepchał się i cham i prostak! Dam ci lekcję pokory!
I co powiesz?
Pan tu nie stał!
Przystojny ten Wiedźmin.
<laughs> No, no. Muszę wejść do banku.
Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
No i przyszła w tym nazairskim płaszczyku, mówię ci, kochana, totalne bezguście.
Z Nazairu? Ja bym tego nigdy nie włożyła. To barbarzyński kraj.
Znasz ją, zastaw się, a postaw się. Pewnie kosztował więcej niż miesiąc.
Tak, też kiedyś zawędrowałem do
Skąd miała tyle pieniędzy?
Mhm. Czemu tędy mnie kropeczki prowadzą?
No nie. Gdzie ona mogła pójść?
A.
Zapach piżmowych perfum to może być trop. No nie. Gdzie ona mogła pójść? Zapach piżmowych perfum to może być trop.
Wszystko w porządku?
Zawsze.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
I rozumiesz, kochana, ona twierdzi, że w przyszłym sezonie modne będą bufiaste rękawy.
Przepraszam najmocniej, chciałem coś załatwić w okienku numer 1.
Bufiaste? Co ty powiesz?
Też mi się wydaje, że to nieprawdopodobne, bo przecież...
Przepraszam.
Nie widzi, co tu pisze?
Co jest napisane?
Przerwa jest!
Selinko, kochana, podpisz mi tu, o tutaj.
O, to pani. Mam taki mały interes.
Przerwa jest!
Mówi się jak do człowieka, to nie rozumie.
Chyba nie ma wyboru. Trzeba będzie poczekać, aż skończą przerwę.
Masakra.
Siedzę ostatnio w domu i nagle pukanie do drzwi.
Mogę jakoś pomóc?
Otwieram, a tam świadkowie Lebiody.
A, słyszałam o nich. Czego od ciebie chcieli?
Pieniądze
A zostawili mi stertę jakichś manuskryptów o proroku, ale jeszcze nie miałam czasu ich przejrzeć.
zawsze rację.
Świadkowie Lebiody. Ja nie mogę. No, usiądź i zaczekaj.
<laughs> Trzeba czekać, co? Przerwę mają. A tak z ciekawości, kolega to co próbuje załatwić?
Zaświadczenie A38. Chociaż teraz to chyba formularz 202.
Formularz 202? Łatwizna. Spróbowałby kolega zdobyć certyfikat P. Tak sobie czekamy. Może partyjeczkę gwincika?
Jasne.
Czemu nie? Zagrajmy.
No, to rozumiem. Momencik, już tasuję, już tasuję. O, widzę, że kolega to wytrawny gracz. Gratuluję. W nagrodę mogę koledze zdradzić swój sposób na tę biurokrację. Bo prawdę powiedziawszy, z nią inaczej się nie da. Trzeba sposobem. Widziałem już wszystko. Próby czarowania, hipnozy, przekupstwa. Nic nie działa.
Skoro nic nie działa, to co można zrobić?
No co, no co? Być miłym. Tylko tyle i aż tyle. No bo wie kolega, taka kobieta to siedzi tylko w tym okienku po 12 godzin albo i dłużej. Nigdy jej nawet nie powie miłego dnia.
<laughs>
No, a jak kolega jeszcze by zorganizował jakie kwiaty albo perfumę, sprawa rozwiąże się w trymiga.
No dobra, to spróbujmy.
<laughs> Powodzenia, kolego.
Witam w banku Cianfanellich, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
To nie można było od razu powiedzieć, że do zaświadczenia A38 potrzebny jest formularz 202? Straciłem sporo czasu.
Się szanowny nie unosi, to przecież oczywiste. Inaczej się nie da. Zaraz wydamy formularz. Jak godność?
Geralt z Rivii.
Już szukam. Gedon Gemmel. A jest. Geralt z Rivii. Przykro mi, nie mogę wydać formularza 202.
Co proszę?
Wnioskodawca jest oficjalnie uznany za zmarłego. Niech mi szanowny powie, jak ja to mam do ewidencji wprowadzić?
<laughs> Dobrze.
Zanim pójdę, muszę się do czegoś przyznać. Ja tu przychodzę specjalnie.
Specjalnie?
Tak, żeby choć chwilę z panią porozmawiać. Przyjdę jeszcze raz, może dwa. I w końcu może się pani do mnie uśmiechnie. Nie wyobraża sobie pani, jak bardzo na to czekam.
Szanowny to jest czaruś. Niech szanowny tu chwilę poczeka. Pójdę po pana Cianfanelliego. Może uda się coś zrobić bez tych papierów.
A nam się udało bez perfum i kwiatów. Pierwszy raz.
Mówi się im nie przeszkadzać, ale nie. Ciągle ktoś dupę zawraca. O, kogo ja widzę? Serdeczności, mistrzu Geralcie. No, dawno nas nie odwiedzałeś.
Bo byłem trochę zajęty, ale teraz już nie jestem. I mam do ciebie sprawę.
Oczywiście. Mów, w czym mogę ci pomóc.
Widzisz, mam mały problem z kontem. Chciałem pobrać z niego pieniądze i...
Nie ma sprawy, zaraz wszystko wypłacimy. Będzie tylko potrzebna jedna taka drobnostka.
Już to słyszałem, zaświadczenie A38 i tak dalej.
No, bez tego nie da rady. Ale widzę, że jesteś zorientowany w bankowości. Załatwisz to w trymiga.
Cianfanelli, dość wymówek. Wypłać moje pieniądze. Teraz.
Ale mistrzu Wiedźminie, po co te nerwy? Zaraz wszystko wypłacimy, tylko najpierw muszę zobaczyć niezbędne dokumenty.
Mam dla ciebie dokument znaczący dużo więcej niż te wszystkie twoje zaświadczenia. Proszę.
Wezwanie od jaśnie oświeconej?
Mhm. I jako jej osobisty wysłannik, na jego podstawie domagam się dostępu do mojego konta. Natychmiast.
Tak, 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 mistrzu Wiedźminie, chodźmy. Jak tam interesiątka, mistrzu Wiedźminie, he?
Nie narzekam.
Powinszować, bo u nas to słabo. Handel winem idzie coraz gorzej, pewnie przez te fikuśne nazwy. Nikt poza Tuszą nie wie, jak wymówić. Dajmy na to Côte de Blessure, to i ludzie wstydzą się kupować.
Nasz bank to duma Beauclair.
Co potrzeba?
Gotowe. Skrytka numer 256, po prawej na końcu.
Cianfanelli, co tu jest grane? Ta skrytka jest pusta.
No, pieniądz musi być w obrocie, więc jak dowiedzieliśmy się, żeś umarł, mistrzu, to puściliśmy go w ruch. Kupiliśmy akcje, obligacje, zainwestowaliśmy w rozwój paru winnic, no i się rozeszło.
Nazwijmy rzecz po imieniu. Po prostu mnie okradłeś, tak?
Ależ, mistrzu Wiedźminie, gdzieżbym śmiał, ja?
Śmiałbyś, Cianfanelli, śmiałbyś. I teraz za to odpowiesz. Otwórz tę kratę.
Mistrzu Wiedźminie, wszystko oddam, obiecuję! Klnę się na brodę mojego ojca!
I teraz tak, mamy dwa rozwiązania. Możemy tu siłą od niego wydusić te pieniądze, ale wtedy będziemy mieć zakaz wstępu do banku. Albo dać mu tydzień i jeszcze dostaniemy mały prezent, także wybierzemy to pokojowe rozwiązanie.
Tydzień. I ani dnia dłużej.
Nie pożałujesz, obiecuję. Wszystko przygotuję, a ty wróć za 7 dni.
Mhm. Do zobaczenia.
No i teraz mamy czekać tydzień, a więc ja przewinę ten czas, bo nam się zadania kończą i zbliżamy się do fabuły i ja potem zapomnę, więc ja teraz przewijam i to wytnę i zaraz się zobaczymy.
Ależ indywiduum. Strach się bać.
O, i już minął tydzień. Wracamy do banku.
A, takie czasy, takie czasy.
Tu, on tutaj przyszedł do nas. Dobrze. Giacomo
Mistrzu Wiedźminie, pozwól na chwilę.
Cianfanelli.
O co chodzi?
Mam twoje pieniądze, a także prezent w dowód wdzięczności za okazane zaufanie. Ten miecz nazywa się Rachmistrz. Uratował mnie co najmniej kilka razy.
Dziękuję. Uznajmy, że jesteśmy kwita.
Jeszcze jedno. Przepraszam za to zamieszanie.
Okej.
Co mogę dla ciebie zrobić, mistrzu Wiedźminie?
Wszystko. No, teraz wracamy. Zaraz. Zaraz wrócimy. No, chciałam...
To u mnie zaopatruje się dwór księżnej pani.
Dobra, chciałam zobaczyć jakieś ogłoszenie, ale nie znajduję. Sklep z sukienkami. Chciałam obrazy kupić. A to może zrobię poza nagraniem. Dobra, lecimy do Corvo Bianco.
Do niedawna darmo a dzisiaj co?
Dobrze.
Interesy razem prowadzą.
W tym miejscu się pożegnamy. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górze, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnym. Na razie, pa!